Witam was w kolejnym odcinku Najgorszy Creepypast w historii. Dzisiaj mamy prawdziwy, jak to się mówi, blast from the past, bo wlazłem na Creepypasta Wiki i znalazłem tam stronę jak z dwa tysiące czternastego, ale nową. Five Nights at Freddy's kropka E X E. <laughs> Ja aż się nie mogę doczekać, więc bez zbędnego gadania i jedziemy. Witam, jestem Mateusz. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć wam historię na temat mojej ulubionej gry pod tytułem Five Nights at Freddy's. Pewnego dnia, gdy grałem sobie we FNAFa dwa. Dziwnie złożone zdanie. Zawsze lubiłem tą część, ponieważ była ona ciężka, a w dodatku ten tryb dziesięć dwadzieścia był najlepszy. Gdy tak sobie spokojnie grałem, to zobaczyłem, że listonosz wkładał coś do mojej skrzynki na listy. Mieszkasz w jakimś salonie, typu, że są te takie salony z tymi oszklonymi drzwiami i tam listonosza widziałeś? Bo inaczej innej możliwości nie widzę. Wyszedłem, aby zobaczyć, co to takiego. Hmm, dziwne. Ta creepypasta strasznie dziwnie składa zdania. Pomyślałem. Czemu jest myślnik przed tym? Mój kolega Franek nigdy dla mnie nic nie przesyłał. To, to brzmi trochę, jakby to pisał Konon. Nigdy dla mnie nic nie przesyłałeś, Meksykanie! No czasem się wymienialiśmy es em esami, ale nigdy nie pisaliśmy do siebie listów. Poszedłem do swojego pokoju, mijając mojego psa Gryzaka i mojego kota, który wabi się Luna. Gryzak i Luna. Gdy wszedłem do pokoju, zacząłem otwieranie listu. Była tam kartka zawierająca list do mnie oraz jakaś płytka. W liście było napisane: Cześć Mati, przepraszam, że cię męczę, aczkolwiek jest coś, co musisz wiedzieć. Ta płytka, którą ci wysłałem, to twoja ulubiona gra. Ta część gry jest jakaś dziwna. Proszę zniszcz ją, bo jeśli to odpalisz, oni też cię zaczną szukać. Franek Pyszka!
Co?
Jak ja się stęskniłem za takimi creepypastami, takimi głupimi creepypastami pisanymi przez szkolniki. Jak ja się za nimi stęskniłem, a nie za tymi creepypastami, które są kijowe, bo są jakieś takie mega cringe'owe typu, nie wiem, Jeff the Killer albo Jane the Killer. Jak ja się stęskniłem za takim klasycznym barachłem. Zdziwiłem się, ponieważ po pierwsze, seria gier o tytule Five Nights at Freddy's jest tylko dostępna na Steam I E. Takiej aplikacji na komputery, dzięki której możemy pobrać lub kupić jakąś grę. Po drugie, nie miałem pojęcia, co mi może zrobić jakaś bezużyteczna płytka. Możesz się nią zaciąć, palucha sobie obciąć. Po chwili jednak podszedłem do biurka. Wziąłem tą płytkę z niebieskim napisem Five Nights at Freddy's kropka E X E, włączyłem laptopa i włożyłem do stacyjki mojego laptopa. Powtórzenie. Po chwili zaczęło się instalować. To trwało może jakieś trzydzieści minut. No nie wiem, mi się Call of Duty jeden instaluje chyba z dziesięć minut. Far Cry jeden mi się instalował pięć minut. A Five Nights at Freddy's zrobione w Click Teamie się, interes, się instaluje tobie trzydzieści minut, brawo.
Gdy w końcu się zainstalowało, to bez wahania kliknąłem w tą ikonę. Gra włączała się strasznie wolno, czekałem i czekałem, ale w końcu się włączyło. Ekran startowy wyglądał następująco. Freddy miał czarne oczy bez żadnych źrenic, były po prostu czarne i puste, ale dostrzegłem, jak coś białego migało mu w oku. Nie zdziwiłem, ale to nie jest nic dziwnego, przecież Five Nights at Freddy's są postacie z takimi oczami. Nie zdziwiłem się, pomyślałem, że jest to zwykły bug i kliknąłem play. Biuro wyglądało trochę inaczej. Trochę inaczej od czego? Bo nie sprecyzowałeś, jaka część FNAFa to jest. Czy to jest jeden, dwa, czy trzy, czy, ten, czy te nowe, te typu Sister Location, czy jakoś tak, czy to Pizzeria Simulator. Nie wiem, nie sprecyzowałeś. Na biurku była czerwono-czarna krew. Tego jeszcze nie grali. Czerwono-czarne oczy tak, czerwono-czarne flaki były w jakiejś paście, czerwono-czarne tło było, ale czerwono-czarnej krwi jeszcze nie było. A na stoliku leżały głowy! Lekko mną to poruszyło. Szczerze to przez to prawie zwymiotowałem. Najpierw tobą lekko poruszyło, a teraz prawie zwymiotowałeś? I dlatego wyłączyłem, po czym położyłem się spać. Następnego dnia od razu po szkole poszedłem grać w tego FNAFa. Gdy już byłem w domu, zauważyłem, że nie ma nikogo w domu oprócz mojego kota i psa, bo mama i tata poszli na ogórki.
Ogórki.
Odrobiłem lekcję i włączyłem tą przeklętą grę i zacząłem grać. Dlaczego przeklętą? Jeszcze nic się nie zdarzyło. Gdy już byłem na ekranie startowym, zauważyłem, że coś się zmieniło. Freddy był cały zakrwawiony, a jego oczy dalej były czarne, lecz w jego oczach zobaczyłem, że w tej nicości świecą się dwie czerwone kropki. O nie, Freddy zmienia się w istotę z lasu. Kliknąłem kontynu... Kontynuuj! Kontynuuj! I na stoliku było więcej flaków niż przedtem. Ledwo to zniosłem. Przeszedłem tą noc bez żadnych problemów, następną i tak aż do cztery dwadzieścia. Gdy przeszedłem główną fabułę, wszedłem do menu dotyczącego wyboru inteligencji robotów. Ustawiłem wszystko na dwadzieścia. Gdy to coś przeszedłem do stu procent, dostałem drgawek. Obudziłem się w szpitalu. Po wielu godzinach intensywnych badań wyszedłem ze szpitala i żyłem jak przedtem. Przez tą całą sytuację już nigdy nie zagram w Five Nights at Freddy's. Co to właściwie było, nie wiem i nie chcę wiedzieć, bo creepypastą bym tego nie nazwał. Yy, główny bohater dostał grę od kolegi, który nazywa się Pyszka. Dostał grę komputerową, w której jest gore, przez co dostał drgawek i obudził się w szpitalu i jacyś oni mieli do niego przyjść i nie przyszli. Nie wiem szczerze, co mogę o tym powiedzieć. Widzę tutaj parę wątków ukradzionych z Sonika kropka exe albo też inne pierdoły. Sama creepypasta nie ma sensu i szczerze nie widzę powodów, żeby pisać o FNAFach creepypasty. Bo Five Nights at Freddy's, nieważne jak bardzo się stara, nie jest straszne, będę z tym szczery.
Muszę przyznać, kiedyś byłem fanem tej serii i do tej pory lubię niektóre postacie.
Jak śmiesz mówić o takich rzeczach? Nie wolno!
A pisanie o tym creepypasty jest bezcelowe, bo tego się nie da uczynić strasznym. To by się dało zrobić dobrze, dałoby się zrobić, ale no moim zdaniem to byłoby to dość trudne, a zwłaszcza nie powinny się na to brać osoby tego typu, które piszą tego typu rzeczy, że jakiś pyszka wysłał mu FNAFa, w którym były flaki. Tutaj mamy taki brak spójności, że momentami się zastanawiałem, czy to nie jest trollpasta, ale raczej nie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!